Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, dwudziestego czwartego marca. Mieć serce i oczy orła. Jezu, dlaczego nie zatrzymujesz tych bezkresnych pragnień dla dusz wielkich, dla orłów, które szybują na wysokościach? Ja siebie uważam za słabego ptaszka, ledwie pokrytego cienkim puchem. Nie jestem orłem, mam tylko oczy i serce orła, gdyż mimo skrajnej małości śmiem wpatrywać się w boskie słońce, słońce miłości, i moje serce odczuwa w sobie wszystkie pragnienia orła. Módlmy się. To nic, że jestem tak słaba, mała, niezdarna. Przecież noszę w sobie skarb Bożego Dziecięctwa, moc miłości zaszczepionej na chrzcie. Odważę się zatem kochać, patrzeć daleko i wysoko oczyma orła, Twojego dziecka. Amen.